Witajcie moi kochani, jest w drugim odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain. Dzisiaj zajmiemy się kolejną misją. Jest ona dosyć prosta, natomiast on, można powiedzieć, jest taka wprowadzająca. Naszym zadaniem jest
Please select a mission.
I've taken the job offers Diamond Dogs has received and made a list of those I want you to consider.
eliminacja tutaj jednego z oficerów armii rosyjskiej, czy radzieckiej.
Which ones you accept is your call.
To już jest taka prawdziwa misja, gdzie przeciwników jest troszeczkę więcej, oni są bardziej jednostajnie ustawieni.
The objectives of the missions I've added are prisoner rescue, facility sabotage, and high-value target elimination. Probably all a walk in the park for you, but they should help you get back on your feet.
Nie ma tutaj dynamicznych zmian, ale to nawet dobrze z tego względu, że właśnie takie misje w większości będą realizowane w tej grze.
I put the mission details on a cassette tape. Refer to it if you decide to accept the mission.
Zobaczycie, jak naprawdę ta gra wygląda.
We'll receive G M P for completing missions, and extracting soldiers and prisoners will boost our ranks.
Kolejne misje też będę nagrywał. Dodatkowo wrzucę wam jeszcze na dokładkę misje poboczne, odbicie interpretatora języka rosyjskiego.
Building up Mother Base is the first step to achieving our goal. If that means more work, so be it. We're gonna have to get our hands dirty.
Jest on potrzebny z tego względu, że Big Boss niestety zapomniał języka rosyjskiego.
I hope you're rested up, because we're not stopping. Not until the pain is gone.
Zresztą był bardzo znany z różnych tutaj znajomości języków.
The future of Diamond Dogs is in your hands. We're counting on you, boss.
Tego wyróżniało, jeśli chodzi o żołnierzy. Po prostu biegle władał między innymi też rosyjskim. Dobrze, tutaj lekkie przygotowania.
Please specify a project.
Tutaj chciałem sprawdzić, czy jestem już w stanie drugi poziom pistoletu sypiącego zrobić, ale niestety jeszcze mam za mało żołnierzy, żeby w ogóle cokolwiek robić, więc no, na razie skupiam się na misji.
Please select a mission.
Prawdopodobnie będę musiał przejść kilka innych misji, żeby w ogóle ten pierwszy poziom pistoletu sobie odblokować.
Mission accepted. Heading to Afghanistan.
Jest to podstawa. Następnie trzeba skupić się na rakietnicy i na systemie Fulton, tak żeby jak najszybciej można było ewakuować nie tylko ludzi, ale przedmioty typu moździerze, karabiny, ale też samochody, czołgi i tym podobne.
Deploying.
Dobrze, A Hero's Way, epizod trzeci tak naprawdę w grze, więc nie jest on, no to jest trzecie, natomiast tak naprawdę nie komisja sama w sobie, to jest druga.
Your target is a Spetsnaz detachment, Commander. Your orders are to take him out.
Dobrze, tutaj no, możemy zobaczyć po prostu w insze do misji, jak jednostki występują.
With skills like his, it'd be a shame to waste him. But I'll leave the method up to you. Boss, make your way to Dishago Calais and eliminate the target.
Więc mamy tutaj komendanta specnazu, którego przede wszystkim musimy zlikwidować. Ja go nie będę likwidował, z tego względu, że jest bardzo wartościową, wartościowym żołnierzem dla naszej bazy, więc zostanie po prostu sfultowany, przynajmniej ma takie, taki, taki plan. Więc teraz będziemy próbowali właśnie to zrobić. Koń rzadko kiedy jest wykorzystywany przeze mnie, no trzeba jeśli misji przejechać dłuższe odległości, no to wtedy tak to się przydaje, natomiast Big Boss po jakimś czasie, jeśli ma już odpowiednią protezę, no jest w stanie po prostu biegać no dosyć szybko, więc nawet koń wtedy nie jest potrzebny. Najszybszy środek lokomocji. Hmm, helikopter tak naprawdę w tej grze. Dobrze, zbliżamy się do miejsca wykonania misji. Nie jest daleko, więc tutaj będę sobie koniem podjadę. No i troszeczkę szybciej. Z tego względu, żeby znowu będę pędził z misją, żeby jak najszybciej zakończyć, z tego względu, że no, szybkość wpływa tutaj
You have arrived at your destination.
You've arrived at the objective.
na ocenę.
The target should be somewhere in that outpost.
Tutaj nie jestem w stanie z rangi S zdobyć, przynajmniej przy moim planie, z tego względu, że no nie mam jeszcze snajperki.
And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him. Keep your guard up.
Najszybszym rozwiązaniem tej misji jest po prostu strzał w komendanta, na przykład z tego miejsca, w którym jestem. Chociaż widziałem różne inne metody przejścia tej misji. Najciekawsze to chyba złapanie tych trzech specnazów, którzy jadą, właśnie wychodzą z jeepa. Hmm, złapanie, raczej podskradanie się do nich, gdzie do jednego z nich ktoś podłożył ładunki C cztery, których jeszcze nie mam, więc nie jestem w stanie wykonać tego zadania w taki sposób. Więc każdą misję można przejść naprawdę na wiele, wiele sposobów, ale jest to możliwe dopiero wtedy, kiedy odblokujemy pewne elementy gry. Do każdej misji możemy się cofnąć, więc jak najbardziej jest tutaj taka możliwość. Po prostu jesteśmy w stanie porobić ocenę wykonania misji, co niestety no jest konieczne w niektórych misjach, bo tak jak w tym wypadku nie jestem w stanie wykonać tej misji najszybciej jak się tylko da, no bo nie mam tych elementów.
Take a good look at their faces so we can I D the targets.
Chcę jak najszybciej po prostu się pozbyć niektórych e, żołnierzy, żeby mi nie przeszkadzali w swobodnym poruszaniu się. To zazwyczaj są e, dodatkowe materiały, ale nie wiem dlaczego ich nie ma. To nic, powinny być w innym miejscu, więc będę szukał. Najpierw zajmę się kolegą, który jest na budynku, no tak naprawdę nie wiem do czego to służy i no, dosyć dziwnie wyglądają te barierki. Chyba tak. No chyba w realnym świecie coś takiego nie występuje, do niczego to nie służy. Więc chyba jest zrobiona, żeby w danej misji po prostu łatwiej się poruszać, chować. Ale to myślę, że nie jest mi aż tak potrzebne. Załatwię to po prostu w dosyć bardziej dynamiczny sposób, zresztą pod koniec sami zobaczycie, jak to będzie wyglądać. E, wracając jeszcze do e, kwestii filmu. Sprawdziłem. W filmie będzie występował Oscar Isaac.
Poradzi sobie z zadaniem z tego względu, że jest doświadczonym aktorem. No i wygląda trochę jak tutaj Snake tak naprawdę, bo chyba to będzie główna postać filmowa. Mam nadzieję, że uda się tutaj spełnić oczekiwania fanów i ja z niecierpliwością czekam na ten film. Czekam <laughs> na niego już bardzo długo, bo dużo wcześniej został już ogłoszony, chyba bodajże w dwa tysiące dwunastym roku, jeśli się nie mylę, też musiałbym to sprawdzić. Fani komentowali to tylko w jeden sposób. Nie spieprzcie tego.
He's coming too. Roger that.
Mam nadzieję, że tak też się stanie.
You gonna extract him?
Powoli eliminuję przeciwników. Starałem się najpierw ich usunąć z tego względu, że czasami jest taka sytuacja, że jeśli fultunuję przeciwnika, a blisko nas znajduje się inny przeciwnik, no to oni są w stanie tutaj wezwać alarm, wszcząć alarm. Także no, trzeba uważać.
He's coming too. Roger that.
Staram się najpierw tych z brzegu przeciwników zdjąć, bo wtedy ułatwiają mi takie, takie ruchy po prostu zajęcie się tymi przeciwnikami, którzy są w środku. Po prostu tak jak obieranie, nie wiem, jakiegoś owoca. Zazwyczaj tak, tak działam. Staram się jak najwięcej tych przeciwników wyfultonować, żeby mieć jak najwięcej ludzi w bazie. Dzięki temu mogę wszystkie te bazy, bo tak naprawdę jest ich kilka, później wam o, o nich opowiem, po prostu mieć pracowników, którzy są potrzebni. Jest zespół wywiadu, jest Research and Development, czyli odpowiedzialny za wynalezienie nowych przedmiotów i sprawdzenie ich. Jest dział medyczny. Tak naprawdę jest potrzebne, bo wysyłamy naszych żołnierzy na misję i czasami wracają po prostu ranni i tam się leczą. Więc to jest też dosyć istotny element.
You gonna extract him?
Są inne jeszcze. Nigdy <laughs> tak naprawdę nie byli wykorzystywani, chyba jeszcze logistyczne, ale oni są potrzebni. Zajęcia się towarem, który jest donowany przez nas, między innymi czołgami, moździerzami lub działkami, które są na przykład wykorzystywane później w misjach online, które możemy tutaj jak najbardziej realizować. Co ciekawe, taka ciekawostka. Na początku, gdy Metal Gear wyszedł między innymi na konsolę Xbox, nie trzeba było mieć opcji sieciowych, żeby grać. Natomiast po jakimś czasie Microsoft zorientował się, jaka jest sytuacja. No niestety trzeba było wykupować opcje sieciowe do gry.
Pieniądze jednak są ważniejsze niż możliwość grania. No to, to jest bardzo słabe, jeśli chodzi o konsolę, że żeby grać, to trzeba wykupować jeszcze dodatkowy abonament, żeby w ogóle można grać po sieci. No ale to już zostawiam was do oceny. Ja nie jestem fanem tego. Dlatego jeśli chodzi o kwestie konsolowe, no tutaj całkowicie się ciąłem.
Would make a good foothold.
Jest to wygodne, siadasz na kanapie, odpalasz i grasz. A przynajmniej w tych nowych wersjach odpala się super szybko.
Make your way out.
Gry też ładują się jeszcze szybciej. Mam kilku znajomych już z nowymi wersjami konsol, no są zadowoleni. Natomiast jest <laughs> jeden taki mały problem. No nie ma w co grać. Tak naprawdę e, trzeba odgrywać stare gry z poprzednich generacji, e, a niektóre gry, no wiecie, nie są jeszcze przystosowane do tego, żeby grać, e, znaczy, żeby były uruchamiane na tych, na tych konsolach. Nie są zoptymalizowane.
He speaks Russian. What we need is an interpreter.
Działają i tak szybciej, to fakt, ale nie wyciągają pewnych możliwości, jakie są możliwe, jeśli chodzi o nowe konsole.
The main principle of intelligence work is intel gathering. That's a problem if you don't speak the enemy's language.
Dobrze, tutaj wrócimy do gameplayu.
You need a staff member with the interpreter skill to do a simultaneous interpretation.
Udało mi się już tutaj większość osób sfultonować. Mam trochę szczęścia, bo przeciwnicy sami wchodzili na te obrzeża, dzięki temu ja sobie pomalutku ich tutaj eliminowałem.
He's coming too. Roger that.
Więc to jest dobry, dobry element tej gry, że oni są dynamiczni. Nie siedzą w miejscu, poruszają się, patrolują, czasami naprawdę spory teren, a gdy zobaczą, co się dzieje, no to wysyłają na przykład grupkę na zwiad. Więc oni się nie rozpraszają, nie wszyscy lecą na kupie. Ta inteligencja sztuczna jest tutaj naprawdę dobrze zrealizowana. No i na przykład w pewnej serii Ghost Recon Wildlands, gdzie, gdzie tylko cię zobaczyli jakiś przeciwnik, no to praktycznie miałeś przerąbane. Praktycznie wszyscy wiedzieli, gdzie jesteś.
You gotta extract him.
No i nie dało się w jakiś sposób ich uniknąć. No tutaj jesteś w stanie wymanewrować ich w taki konkretny sposób, schować się gdzieś, przeczekać, że po prostu cię nie znajdą. No to jest bardziej chyba do realizmu zrealizowane. Tutaj postaram się jeszcze załatwić kolesia na wieży. Uwielbiam ich załatwiać z tego względu, że jest... E, zaraz pewnie zobaczycie, w jaki sposób. Nie wiem, czy uda mi się od razu. Trzeba najpierw sprawdzić, czy jakiś przeciwnik po prostu nie patrzy na tego kolesia w wieży. I powinno być pod tym względem zdecydowanie łatwiej.
Najbardziej obawiam się tego kolesia jeszcze tam na tej wieżyczce na budynku, ale powinno być dobrze. No i teraz czary mary. Nie wchodzimy na wieżę, tylko rzucamy przeciwnika po prostu z tej wieży. Możemy sfultonować. Lecimy z panem troszeczkę dalej, żeby nikt nie zobaczył po prostu balonu, który no, może wszcząć alarm, więc staram się ograniczyć ilość. Niektóre misje, hmm, pamiętam jak pierwszy raz przechodziłem, no, misja na pięć minut tak naprawdę, a trzeba było się czołgać na początku, bo człowiek nie, nie był w stanie zorientować się, na jakiej odległości oni widzą, jak reagują.
Please select a drop supplies requested.
Natomiast z czasem po prostu człowiek jest w stanie po prostu wiedzieć, że na przykład w tym momencie nas nie wykryją, chociaż są jednostki, które widzą bardzo dobrze.
Subject on board. Leave the rest to us.
Przede wszystkim misja trzydziesta, ale to jak dojdziemy, to wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Misja, gdzie praktycznie nikogo nie fultonuje.
Supply drop complete.
Jestem, po prostu trzeba ich obejść. Później jak będę miał lepsze po prostu parametry stroju albo dodatkowe tutaj bariery, no to wtedy wam pokażę, że trzeba ich fultonować, bo mają super rangę. Tutaj muszę sobie zrzucić dodatkowe magazynki. Tłumik też mi się kończy, no i system Fulton. Na początku jest mało tych balonów, więc musimy się tutaj ratować zrzutem. One są bardzo dobre, bo czasami w trakcie misji jest tylu przeciwników, no i nie jesteśmy zabrać tyle balonów, żeby wszystkich wyrzucić w powietrze. Więc no tutaj twórcy pomyśleli. Zrzuty, super sprawa. Przydają się też, później zobaczycie, w pewnych innych elementach gry, ale na razie nie będę zgradzał, jeśli nie, nie, nie graliście, nie widzieliście tej opcji, to nie będę wam o tym mówił. Dobrze, tutaj staram się troszkę pana wywabić. No nie, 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 nie chciał się dać, więc zrobimy troszeczkę inne czynności. Podejdźmy do niego. O, mam czysty strzał, więc trzeba to wykorzystać. Jako że już jest mało przeciwników, nie będę go fultonował. Postaram się ich wszystkich uśpić. Więc e, jako że widzę, że główny przeciwnik jest już uśpiony, znaczy śpi, poszedł spać, bo w nocy e, oni czasem nie chodzą spać. Warto to po prostu czasem wykorzystać. Więc e, no, postanowiłem to zrobić. W tle słychać muzykę Kids of the America. Mam nadzieję, że YouTube za ten fragment, który jest tutaj słyszalny, nie cofnie mi filmu.
There. That's the target.
E, jeszcze nie obczajam licencji, które można podobno, e, wstawić, żeby jednak muzyka była odtwarzana w danym filmie, ale to mam nadzieję, że taki fragment gdzieś w tle nie będzie wpływać.
Those are raw diamonds. Collecting them as assets will raise our G M P.
Kasetę możemy zabierać. Super sprawa. Świetnie dobrana muzyka lat osiemdziesiątych, świetne kawałki, e, które naprawdę gdy gramy możemy puścić i wtedy mamy świetny klimat, jeśli chodzi o grę. No niestety ja się będę musiał tutaj wstrzymać w tej kwestii, no tak jak mówiłem wcześniej, licencje, e, na dane utwory. No, musiał, musiałbym sprawdzić, jeśli jest możliwość wykorzystania na przykład muzyki, która występuje w grze, a jest ona dosyć znana, e, i czy możemy na przykład, e, nastawić napisy, że licencja należy do Sony, e, et cetera.
Target secured. I'll tell the client we sent the target to a place outside of Boss, your objective's complete.
Wtedy będę używał tej muzyki, bo zmienia całkowicie klimat gry, e, na ciekawszy, fajniejszy, taki bardziej lat osiemdziesiątych.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land. Don't hang around.
E, tutaj, e, jeszcze chciałem wspomnieć o jednym filmie. O, tutaj zaczyna się robić, e, interesująco, z tego względu, że koleś na wieżyczce zauważył, że fultonowałem, e, komendanta, więc no, w pierwszej kolejności chcę go zdjąć, żeby nie nadawał dalej, żeby ograniczyć tutaj, e, wsparcie dla, dla, dla nich po prostu, żeby nie, nagle się nie zjawiło tutaj dwudziestu dodatkowych kolesi, którzy przyjadą samochodem. O, widzę, że tutaj już wspina się jeden z kolesi, więc, e, będzie trzeba się nim zająć. On sobie tam gdzieś pójdzie. Jednego spotkać. No ten pistolet, mimo że celuje, no jest słaby. I teraz odwrócimy i go zdejmiemy. Jeden szybki rzut. W C Q C są różne możliwości. Jest combo, czyli szybkie naciskanie triggera, szybkie jedno naciśnięcie to jest złapanie, plus na przykład mamy trigger i gałka analogowa, różne dodatkowe komba.
Outpost captured.
Udało mi się już całą bazę, e, tutaj uśpić, więc do systematycznego wysyłania ich tutaj już szykuję. No, niestety nie udało mi się, e, dojść do poziomu, gdzie, mm, jestem w stanie Research and Develop, e,
You gonna extract him?
prowadzić do takiego poziomu, gdzie jestem w stanie kolejne wersje pistoletu sypiącego wykonać. E, no nic, są kolejne misje, w nich po prostu, e, znajdę najbardziej, <laughs> naprawdę wszystkich chyba wyfultunuję, żeby mieć jak najwięcej tutaj żołnierzy, żeby można było już wysyłać na proste misje. Oni zdobywają nie tylko pieniądze wtedy, ale dodatkowe surowce, e, które są potrzebne, metal, e, Szlachetne kamienie, et cetera, które są potrzebne po prostu do badań.
Subject on board. Leave the rest to us.
No i wysyłania Big Bossa na misję, bo każde wysłanie Big Bossa na misję wiąże się z utratą pieniędzy. Ja tutaj wysadzam radar. Warto to robić, jeśli macie taką możliwość, z tego względu, że dodatkowe punkty dla helikoptera są dostępne.
You destroyed their anti-air radar? It wasn't one of the targets, but that's put a hole in their air surveillance.
No i jak tutaj zobaczycie, praktycznie miejsce lądowania helikoptera mam obok siebie.
The chopper will be able to get in close now. You can designate a landing zone near the outpost.
On później jest tak zwany hot zone, czyli możemy z niego korzystać na przykład zaczynając misję, ale no niestety jest pod ostrzałem, więc trzeba wziąć pod uwagę taką sytuację. Natomiast czasami się to przydaje. Zobaczycie w późniejszych, takich trudniejszych wersjach misji, bo do trzydziestego, trzydziestego pierwszego zadania, no tutaj mamy misję w wersji light, jak ja to nazywam. Natomiast później mamy opcję, gdzie nie możemy na przykład wykorzystywać reflex mode. No to jest już pewne utrudnienie, ale tę misję jak najbardziej da się przejść. Trzeba po prostu wszystko lepiej troszeczkę zaplanować. No i specyfikacja takich misji troszeczkę się zmienia. Są teoretycznie trudniejsze, ale po prostu planowanie, dodatkowe możliwości, nowe przedmioty, które otrzymujemy, po prostu sprawiają, że te misje da się przejść. Na pewno da się wszystkie misje przejść, tak jak mówiłem wcześniej, tym pistoletem, z tym Fulton i e, rakietnicą. To jest standard. To jest standard, który, który jest potrzebny do przejścia praktycznie każdej misji, e, nawet tej walki z e, bossem, więc e, niektórzy rozwijają wszystko, ja natomiast skupiam się na pewnych elementach, które są mi po prostu potrzebne do przejścia wszystkich misji. Dobrze, misja udana. Tutaj kilka filmików, no i dodatkowy jeszcze zaraz będzie misja.
Buddy departing area of operations.
Dodatkowo Wam pokażę uczony interpretator, dlaczego go warto wziąć, z tego względu, że ale to zaraz zobaczycie na dodatkowej misji, więc na razie nie będę się skupiał na tym.
Extraction arrived at Mother Base.
Tutaj mam podsumowanie misji, co zdobywamy, jaki personel. Od razu też mamy informację, na jaki poziom wchodzi
Development project has been added.
All right, mission complete, boss.
dana, dana baza, tak? Czyli Research and Development tutaj nam wzrósł, ale jeszcze nie jest na, ta, na takim poziomie, jakim powinno być, żeby mógł tam kolejne elementy tutaj e, zdobyć.
Maybe you'll actually break a sweat next time, huh?
Ja tam będę sprawdzał, bo mam tak, tak już jakoś chyba automatycznie sprawdzenie czy czegoś nowego, nowe kasety.
How you feeling, boss?
Dodatkowy asortyment dla konia.
Getting used to being in the field again?
W ogóle z tego nie korzystam, w ogóle jest niepotrzebny.
Having choppers and a horse at your disposal is indispensable for operating in the wilds of Afghanistan.
W wersji konsolowej miałem pełną wersję z wszystkimi dodatkami i tam były jakieś dziwne stroje dla tego konia.
I've gone ahead and arranged for you to be able to develop and customize weaponry for support choppers.
W ogóle tego nie korzystam, tak samo jeśli chodzi o, o B-Doga.
And you can also develop new equipment for D-Horse if you like.
Use your iDroid to start development as needed.
Jeden, który wydaje mi się jest taki przydatny, czyli możemy uzbroić D-Doga w opcję Fulton, wydać mu komendę, on wtedy tych przeciwników fultonuje. Jest przydatny, tym bardziej, że pies no, jest w stanie się przemknąć między tymi przeciwnikami i nie być wykryty, natomiast no, na przykład ustawiamy kolesia z bardzo daleka i wysyłamy D-Doga, żeby go wyfultonował i mamy problem z głowy, nawet już się nie obudzi.
Side ops list updated.
By connecting your iDroid to the onboard
Tutaj szybko odklikuję kasety.
Mission list updated.
computer, you turn the chopper into your own aerial command center, or A C C.
Tak jak mówiłem, nie będę skupiał się na fabule, więc ciach pach odklikuję je.
Some elements of staff assignment and R and D of weapons and items can only be performed from there.
Nie lubię, jak mam jakieś powiadomienia w systemie, nawet w grze.
Take as long as you need to consider all your options.
Po prostu lubię mieć czysty pulpit. Tutaj mam informację o tym, że nowy poziom Research and Development mamy.
Please specify a project.
No sprawdzam, no jeszcze nie ma możliwości. Jeden poziom, ba, tutaj Research and Development mi zostało, żeby móc odkryć nową, nowy pistolet. I sta-, i idziemy na po prostu misję dodatkową. Jeszcze do, tutaj ten interpretator języka rosyjskiego jest potrzebny, bo będziemy przesłuchiwać przeciwników.
Please select a landing zone. Deploying.
Dzięki temu będziemy mogli zlokalizować na przykład cele w misji, więc myślę, że warto, warto go mieć. Tak naprawdę podstawa, bo później będziemy szukać po wielkiej bazie jakiegoś jednego elementu, na przykład blueprintu, jakiegoś przedmiotu, a oni po prostu nam wskazują mniej więcej miejsce, gdzie to się znajduje, więc wiemy, gdzie się udać i jak zaplanować misję.
The side ops list is comprised of problems we need you to resolve, objectives to be completed, and information gained from the soldiers and prisoners you've extracted.
Więc to jest bardzo przydatne. Na dłuższą metę te przerywniki filmowe przed misjami no trochę są wkurzające.
These aren't missions per se, but if you could take care of them when you're free, I'd appreciate it.
A jeśli chodzi o misje dodatkowe, no to możemy cof, tak jakby obejść wracając do A C C, czyli do tego helikoptera przez menu. Więc no trochę oszczędza to czasu. Polecam wykonać takiej opcji, jak macie tylko informację, że misja jest tutaj wykonana, no to możecie, ale tylko w misjach pobocznych, bo niestety w misjach głównych zazwyczaj trzeba wyjść z regionu działań.
Marker placed.
No i tutaj też warto wykonać tą misję z jednego powodu, który tam przede mną się zbliża,
He's a tough little guy.
a jest bardzo dużym pomocnikiem, jeśli chodzi o grę.
Boss, this is no time to be playing with animals. What are you gonna do, boss?
Głównym jego zadaniem to jest informowanie o przeciwnikach, po prostu zaznaczanie ich. Tutaj mała dygresja, nie dygresja, uwaga bardziej. Jeśli Didi zaznaczy nam przeciwnika, to trzeba później zaznaczyć go lornetką, bo czasami się zdarza, że potrzebuje na przykład konia.
Roger that. We'll pick him up.
Jest wymiana towarzysza i wtedy wszystkie oznaczenia, które zrobił Didi, znikają. Więc warto mieć to na uwadze i pamiętać o tym. Ja już mam taki schemat. Didi pokazuje mi przeciwnika, staram go oznaczyć lornetką, żeby po prostu mi nie, nie znikł z po prostu radaru.
He's a language specialist.
Extraction
Dobrze, no tutaj
His role is to
arrived at
podjeżdżam bliziutko, jak się tylko da.
translate information related to the West into Russian.
Na około stu metrów możecie spokojnie podjeżdżać, nawet chyba w dzień.
If we can get him to join us, we'll have the upper hand in information warfare.
Oni to wtedy nie są w stanie nas zobaczyć.
That's the target.
Sprawdzam, ilu jest przeciwników. No i powoli się zbliżam. W nocy można nawet nie korzystać z czołgania się, chociaż czasami oni są w stanie to zauważyć ciebie, mimo że się skulisz. Włączam sobie noktowizor, żeby widzieć lepiej ich głowy. Łatwiej się wtedy celuje. Jak masz ulepszoną broń, to z trzydziestu metrów jesteś spokojnie w stanie ich ściągnąć. No w tym wypadku na tym podstawowym pistolecie to jest mega trudne. Dwóch już przeciwników uśpionych mamy, więc tutaj zbliżymy się do ostatniego i będziemy ich wysyłać. Misja poboczna wykonana. Szukam jeszcze surowców. Dobrze, że właśnie mieć noktowizor, wtedy jest te elementy właśnie świecą się tak na żółto, są dosyć dobrze widoczne.
You have arrived at your destination.
Dzięki temu możemy łatwiej znaleźć przedmioty. To niestety moździerze jeszcze nie możemy wysyłać, one są przydatne. Po prostu to nie kasę możemy mieć lub jeśli mamy dodatkowe bazy, tak zwane foby, po prostu wysyłać do tej bazy dodatkowych moździerzy, które są później potrzebne do obrony.
He's coming too. Roger that.
Bo jeśli chodzi o kwestię online, mamy swoją bazę, którą przygotowujemy do obrony.
Completed. Extraction arrived at Mother Base.
Przeciwnicy, inni gracze mogą nas zaatakować
Unit function added.
Boss, that language specialist you extracted has been very cooperative.
i ukraść nam surowce, które są potrzebne do na przykład do badań.
Says he's always dreamed of living a free life like folks in the West.
Główna baza nie jest możliwa do infiltrowania przez przeciwników, tylko bazy dodatkowe, więc
What are the odds, huh? I've gone ahead and placed him in the support unit. His job is Russian interpretation. Now you'll know what Soviet soldiers are saying.
no, jesteśmy w stanie pewne część surowców po prostu zatrzymać.
You can even interrogate them.
Natomiast żeby rozwijać bazy na pewnym poziomie, tam już chyba pięćdziesiąt plus albo nawet czterdzieści plus, niestety trzeba mieć dodatkowe bazy, bo nie jesteśmy w stanie wybudować dodatkowych platform, które są potrzebne.
Should give you an edge in the mission.
Tutaj wam pokazuję, że jest jeszcze opcja zgaszenia świateł. Przeciwnicy bardzo mocno zwracają na to uwagę, jeśli będziemy strzelać tak obok do świateł. Natomiast jeśli to zrobimy w momencie, kiedy ich nie ma w pobliżu, to oni w ogóle na to nie zwracają uwagi. Mamy po prostu rozszerzony zakres działań.
Please specify a project.
No światło jednak powoduje, że jesteśmy bardziej wykrywani. No tutaj dalej, mimo że wysłałem kilku żołnierzy do bazy, no nie jestem w stanie zwiększyć poziomu pistoletu, a to jest podstawa. Zróbcie to w pierwszej kolejności. I tak jak mówiłem, wracam do I C C przez menu gry, tak żeby po prostu jak najszybciej to zrobić. Dziękuję kochani wam za uwagę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku nowych rzeczy o grze.
Jeden z moich znajomych po obejrzeniu po prostu filmu powiedział, że no trzeba chyba zacząć jeszcze raz grać Metal Gear.
Extraction arrived at Mother Side Ops list updated.
No i prawdopodobnie to się stanie. Udało mu się przejść misję, której wcześniej nie, nie, nie był w stanie przejść. No to jest późniejsza misja. Nie będę wam zdradzał tutaj, zdradzał <laughs> fabuły tej misji, ale moim zdaniem jest to jedna z najlepszych misji, jeśli chodzi o całą grę.
Please specify a project.
Tutaj kwestia, no nawet, nawet jeśli chodzi o relacje między głównymi bohaterami, jest bardzo ciekawa.
Please select a mission.
Bardzo dużo wyjaśnia, jeśli chodzi o fabułę gry. Ja później wam przedstawię, jak dojdę do tej misji, o co chodzi w tej, w tej misji, co się stało tak naprawdę, co jest głównym elementem fabuły. Ja jeszcze raz wam dziękuję za uwagę.
Please specify a project.
Zapraszam do lajkowania, jeśli wam podobają się filmy, do subskrybowania, a jeśli nie, do komentowania. Więc do zobaczenia w nowym filmie i do usłyszenia.